W dzisiejszym odcineczku z tajemniczą osobą, którą zaraz poznacie. Chodzimy po placach zabaw Halemby. A tą tajemniczą osobą jest moja kuzynka Oliwia.
Hejo!
Oto moja kuzynka. Trolling. No więc, <laughs> no, to jest taki... Po... Oliwia teraz wam pokaże, jak umie przechodzić drabinki. Zaczynaj. Zobaczcie, po dwa szczeble.
Ała.
Pięknie, Oliwia. Piątka. No.
Ała.
A jak jeszcze nie subskryb...
Bartek, ale i tak strzeliłam sobie w ręce, to to boli.
A jak, jak nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to zachęcam was na naciśnięcie... E, Oliwia, weź te palce. Tego magicznego guziczka, e, który macie chyba w lewym dolnym rogu, jak oglądacie ten filmik, to dajcie suba. No i jak chcecie być z moimi filmikami na bieżąco, naciśnijcie dzwoneczek. Więc zaczynamy oprowadzać. Mm. Bawimy się jeszcze coś, coś. No. Dobra, ja idę na oponę. Tam macie widok na Oliwię. Ja tutaj będę. Poczekajcie. I za chwilę zrobię krótkie cięcie i zaraz będziecie nas idealnie widzieć. Już jesteśmy. Myślę, że nas widać szeroko. Zaczynam zabawę.
Powstrzymam się trochę po tych oponach.
A ja się powspinam na drabinkę. No. Ja idę na drabinkę.
Ja przechodzę górą na oponach.
Nie wiem, czy przejdę całe.
Bo on bardzo wolno przełazi.
Ajajajajaj. Nie umiem. To jest takie zimne. I takie normalnie zardzewiałe.
Wiem, wszystkie ruchy.
To tak boli. Naprawdę.
Ja się raz tak po zejściu tak strzeliłam w ręce, wiesz jak to boli.
Au, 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 au. No więc zamiana miejscami. Elo. Wow! Spadłem. O! Elo!
Elo!
Myślę, że mnie widać. Dobrze. Oliwia, przechodzimy na następny plac zabaw?
Jasne.
No to zrobimy krótkie cięcie i pokażemy naszą drogę.
Pa!
Czekajcie!
Już idziemy.
Na kolejny plac.
Oto nasza droga na kolejny plac. Tak jak ta, ta dziewczyna tu mówi. <laughs> No. To może trochę potrwać, więc zrobię krótkie cięcie. Pa! Do pocięciu. No, no jakoś tam powiedziałem. No.
Do pocięcia!
Do pocięcia.
Hej, już po przerwie. Jesteśmy blisko placu Piaskowy!
Idziemy dalej. Ja, jak wam się spodoba ten filmik, to dajcie lajka.
Ej, pokaż na kałużę. Gdzie mogę być do kałuży?
Like, like. Teraz bym się wywalił.
A nie like w dół, like w górę!
Like w górę. Łapka w górę. A nie like w, gó- w dół, czyli łapka w dół.
Czyli don't like.
Don't like. Tun, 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 tun.
Ja, ja swoje kozy pokażę.
Dobra. <laughs> O kurde, moje kozy, ja nie mam kozów.
Ja mam.
<laughs> Dobra. Jesteśmy przy placu zabaw piaskowy.
Pokaż nazwę. Takie Intermarché. Tam pisało Intermarché.
Zobaczcie.
Tylko ktoś się zmazał.
Plac zabaw Muszkieterowie.
Oczywiście to miało być Intermarché.
Intermarché.
Boże, się zepsuli. O, fajnie, znowu jest.
Oto plac zabaw Muszkieterowie.
Od Intermarché!
Intermarché. Dobra, idziemy. O, tu jest ta łódka. Z buto, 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 wiesz. Dobra, idziemy. O, ja se pochłystam. Ja se pochłystam.
A ja sobie polepię babki z piasku.
Ech, je, jedziemy.
Dzwoni.
No to zrobimy krótkie cięcie. Już niestety musimy kończyć, ale w wynagrodzenie jeszcze za chwilkę nagramy odcinek z Cat Goes Fishing, więc dawajcie lajki. Like. Elo. No to do jeszcze dzisiejszego odcinka. Pożegnajcie się też z Oliwią na chwilkę.
Pa!
No, więc pa, cześć, do jeszcze dzisiejszego odcinka.